Hej, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj zrobię opening sporej ilości prezentów. Teraz, jak nie zapomnę, to pewnie na ekranie się pojawi ilość prezentów, którą będę dzisiaj otwierał. Zacznę od otworzenia prezentów, które mam na postaci Kanibal. Tu mam takie prezenty. Zacznę od tego prezentu numer 1. Tutaj jabłkowy lizak. Nie, tutaj otworzę tak. Coś kliknąłem złego. Nawet nie wiem co. Już nieważne. Otwieram dalej. Kolejny. Już lepiej będzie otworzyć, tutaj będzie łatwiej otwierać. Gdzie są te prezenty tutaj? Kolejny, mikstura skupienia, jabłkowy lizak gold. O, nawet dobre te prezenty. Filtr świąteczny upominek. Tutaj taki sobie. Świąteczny prezent numer 2 teraz. 70 tysięcy golda, zwrócił się. Kolejny też się zwrócił. Różowe okulary, to ten też się zwrócił. Ten nie wiem, czy się zwrócił, mógł się nie zwrócić. Ale i tak, na fajny drop. Ten się na pewno zwrócił. Czym postać jest zajęta teraz niby? Się zastanawiam. Się zacięło. Dostałem gold i prawdopodobnie straciłem jeden prezent. Tutaj odnowienia, to na pewno się nie zwróciło. Brutalnowy diabełek. Tutaj też niezbyt dobre. Tutaj pył iluzji. Oj, to już takie pod koniec niezbyt. Oj, znowu się zacięło. I tutaj żetony, sporo żetonów, więc w miarę fajne. Kolejny. Pył iluzji kura. Gold. Pył iluzji Mikołaj. Ten ostatni to słaby strasznie. Tutaj jeszcze mam te prezenty od prezent od Mikołajowej. Tutaj, no, jeden ze słabszych dropów. Ale trudno się mówi. I jeszcze był od Mikołaja prezent, tylko nie wiem, gdzie on mógł zniknąć. Tu jest prezent od Mikołaja. Tutaj zabawkowy łuk. I pozostałe prezenty numer 4. Pierwszy. Strasznie słaby drop. Drugi. Też strasznie słaby. I trzeci. Trzeci też słaby. Czyli można powiedzieć, że straciłem 30 punktów MF. To teraz przejdę do następnej postaci. Tutaj mam też sporo tych prezentów. Czy może nie sporo, bardziej te, które dostałem. Zacznę od świątecznego pominku.
Takie dropy, nie najlepsze. Teraz prezent od Mikołajowej. Też strasznie słabo polosowało. Prezent od Mikołaja. Tutaj nawet słabo się nie dało, bo tu zawsze to samo. I kolejna postać. Tutaj mam jeden prezent numer 1. Orzechowa pralina całkiem fajna będzie. Teraz prezent od Mikołajowej. Tutaj znowu nie polosowało fajnego dropu. Po prostu prezent od Mikołaja. Tutaj album na zdjęcia iluzji skrzat. Została jeszcze jedna postać. Tutaj mam też trzy prezenty. W pierwszym no, fajne dropy. Teraz prezent od Mikołajowej. Znowu nie polosowało. Cztery prezenty i nigdzie nie polosowało fajnego dropu. No i tutaj takie dropy. Na pewno wiem, że straciłem 30 punktów MF na prezenty za punkty MF. I pewnie za rok już nawet ich nie będę próbował kupować. Ale to koniec już tego odcinka. Jeszcze może podsumowanie wrzucę.